Cześć i Grzegorz.
Cześć, tu Paula. Witajcie na kanale Projekt Podróży. Jest Was tu coraz więcej i coraz częściej dostajemy pytania o nas i o nasz styl podróżowania. Więc dzisiaj będzie Q&A.
Na YouTubie możecie podróżować i oglądać świat razem z nami i mamy dla Was niespodziankę. Startujemy z blogiem projektpodróży.pl.
Będziemy tam zamieszczać bardziej szczegółowe informacje dotyczące podróży w miejscach, w których już byliśmy, tak żebyście mogli zorganizować podróż na własną rękę.
Na blogu umieściliśmy już pierwszy post, dotyczy on zasad wjazdu do Indonezji. Jeśli interesuje Was, jak tutaj wjechać, czym to się liczy i czego możecie oczekiwać, to zachęcam do lektury.
Na stronie mamy też newsletter, zachęcam do zapisania się, jeżeli chcecie brać udział w konkursach pocztówkowych i dostawać aktualizacje o naszych podróżach.
Zacznijmy od aktualizacji tego, co u nas słychać. Więc tydzień temu zakończyliśmy publikowanie vlogów z naszej podróży przez Jawę. Ta podróż zajęła nam miesiąc. Co prawda vlogi publikowaliśmy przez 3 miesiące, co oznacza, że od 2 miesięcy jesteśmy już tutaj na Bali. Przez ten czas nie próżnowaliśmy, publikowaliśmy cały czas filmy na naszym kanale na YouTubie i stworzyliśmy bloga.
Jednocześnie z vlogami z Indonezji publikujemy też serię z Gwatemali, którą nagrywaliśmy w czerwcu i jesteśmy w połowie, więc zapraszamy Was na odcinek w niedzielę z Chichicastenango.
A teraz przechodzimy do Q&A.
Skąd jesteście? Ja jestem warszawianką.
Ja pochodzę z Podlasia, ale do liceum przeprowadziłem się do Warszawy.
A jaka jest między Wami różnica wieku?
2 lata.
Co studiowaliście w Polsce? Ja studiowałam administrację na Politechnice Warszawskiej i obroniłam pracę w Meksyku.
Ja zacząłem studiować informatykę, ale bardzo szybko się połapałem, że w tej branży studia nie są najważniejsze. I już na pierwszym semestrze rzuciłem studia i zacząłem pracę w branży. Dlaczego wyjechaliście w podróż?
Myślę dlatego, że w obydwojgu z nas jest taka ciekawość świata po prostu.
Mi do tego przeszkadza zima w Polsce, to, że jest zimno, dni są bardzo krótkie i szare.
A poza tym mogliśmy wziąć kredyt albo wyjechać. Jak radzicie sobie, przebywając ze sobą 24/7 i buźka w okularach?
Pierwszą chyba takim najważniejszą rzeczą, która nam w tym pomaga, to wynajmowanie mieszkań, które mają dwie przestrzenie do życia, tak żebyśmy nie musieli cały czas siedzieć razem na sobie w jednej przestrzeni, czyli na przykład, żeby była sypialnia oddzielona od salonu i kuchni.
Tak, ale robimy tak na dłuższych wynajmach. Jak jesteśmy gdzieś tylko na 3 dni, no to już jeden pokój jest okej.
Drugą taką rzeczą jest to, że się nauczyliśmy, że nie możemy dopuszczać do sytuacji, w których jesteśmy oboje głodni.
I jesteśmy razem od 12 lat, więc trochę się znamy i 3 lata małżeństwem, więc wiecie, jakoś tak dogadujemy się po prostu i rozmawiamy ze sobą. Przed epoką vlogów, gdzie podróżowaliście, więc na początku było all inclusive w Turcji i Egipcie, głównie we wrześniu. Potem zorganizowaliśmy sobie pierwszy wyjazd na własną rękę do Hiszpanii. Udało nam się też być w Chorwacji i zmienił się cały nasz mindset i stwierdziliśmy, że właśnie te podróże na własną rękę to jest to, co nas bardziej kręci, jest bardziej interesujące i ciekawsze dla nas.
Taką dużą przełomową podróżą był dla nas 3-tygodniowy wyjazd, urlop z pracy do Tajlandii, Kambodży i Wietnamu, który był bardzo intensywny dla nas.
Po powrocie stwierdziliśmy, że urlop na etacie to za mało czasu na nasz styl podróżowania i wtedy postanowiliśmy, że po ślubie zwalniamy się z pracy i wyjeżdżamy do Ameryki Południowej
W Ameryce Południowej odwiedziliśmy Brazylię, Argentynę, tam Ziemię Ognistą, Patagonię, Chile, Boliwię i w Peru nas zastał COVID.
z lockdownem. Wróciliśmy do Polski i wyjechaliśmy do Meksyku, potem Gwatemali, co już możecie oglądać u nas na kanale. No i teraz jesteśmy w Indonezji. A dlaczego jesteście w Indonezji? Dlaczego jesteście w Gwatemali? W Gwatemali byliśmy pół roku temu i nagrywaliśmy stamtąd vlogi, natomiast teraz jesteśmy w Indonezji i vlogi też publikujemy na kanale, ponieważ Gwatemala jest tak niesamowicie ciekawa, że nie mogłabym przejść, gdybym Wam tego nie pokazała. A z Indonezją chcemy być na bieżąco, żeby informować Was właśnie o różnych zmianach restrykcji, o tym, jak to wygląda tutaj, no bo w obecnych czasach wszystko się bardzo szybko zmienia. Największe wtopy na wyjeździe i tutaj mamy ostatnią wtopę, czyli wynajęcie mieszkania bez internetu.
Taką chyba największą, jaką mieliśmy, to jest wynajęcie samochodu 4x4 na pustyni na Atakamie i zakopanie się pośrodku pustyni. Mieliśmy 10 km do jakiejkolwiek cywilizacji, brak żadnego zasięgu w telefonie, no było tam grubo.
Kolejną taką rzeczą jest zgubienie telefonu w Gwatemali.
Inna rzecz, która mi przychodzi do głowy, to wynajęcie mieszkania w São Paulo, w którym było tak dużo karaluchów, że normalnie biegały po łóżku.
Dodałabym do listy też bycie w Peru i niezobaczenie Machu Picchu i nasz legendarny filmik ze spóźnieniem się na samolot. Okej, największy fuks na wyjeździe. No to myślę, że odzyskanie tego telefonu, którego zgubiłam w Gwatemali.
W sumie ta historia tego telefonu jest nawet nagrana i będzie za kilka odcinków we vlogach z Gwatemali.
A kolejną taką szczęśliwą rzeczą jest to, że zarezerwowaliśmy sobie lot z São Paulo w Brazylii, z lotniska, tylko nie sprawdziliśmy, z którego, zakładaliśmy, że z tego w mieście i Grześ na szczęście w ostatnim momencie sprawdził, że lotnisko jest za miastem jakieś tam 100 kilometrów.
No i na ostatnią chwilę dojechaliśmy i zdążyliśmy ze wszystkim szczęśliwie.
Jesteśmy już za połową pytań i bardzo nam pomoże, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał, bo jesteśmy małym kanałem i dla nas każdy widz się liczy.
Widzimy każdą jedną subskrypcję, która wzrasta, a w statystykach też widzimy, że bardzo dużo osób, które nas ogląda, nie subskrybuje.
I potem nasze filmy Wam się nie pokazują regularnie na Waszej głównej stronie. Czy jedziecie z oszczędności?
W momencie, kiedy wyjeżdżaliśmy do Ameryki Południowej, no to oboje musieliśmy rzucić swoją pracę i wtedy faktycznie korzystaliśmy z oszczędności, aczkolwiek po 3 miesiącach podróżowania praca sama znalazła mnie i od tamtego momentu mamy stabilność finansową i nie musimy korzystać z oszczędności.
Pracujecie zdalnie?
Ja, tak jak przed chwilą wspominałem, jak najbardziej tak, mam zdalną pracę i cały czas pracuję na etat. Tworzę gry komputerowe.
A ja swoją pasję do projektowania podróży przekształciłam w projekt podróży. Finanse. Jaki zakładacie budżet dzienny, miesięczny?
Ze względu na naszą stabilność finansową nasz budżet jest trochę elastyczny i sobie przerzucamy te koszta. Jak wydajemy więcej, to potem gdzieś sobie mieszkamy dłużej i rekompensujemy ten droższy okres.
A ja zrobiłam sobie notatki, żeby więcej szczegółów móc Wam podać. Więc noclegi szukamy tak do 100 zł max za noc. Zazwyczaj jest to mniej, ale zdarzają się też takie miejsca, gdzie jednak musimy przekroczyć tą kwotę. No i wtedy właśnie rekompensujemy to w innych miejscach. Jedzenie, jeżeli w restauracjach jest drogo, to gotujemy sami w domu albo korzystamy ze street foodu. Transport, tu najczęściej poruszamy się na piechotę albo transportem publicznym, albo autobusami międzymiastowymi. Natomiast tutaj w Indonezji akurat skuterem, bo to była najtańsza opcja i mamy największą wolność.
No i jeszcze atrakcje turystyczne zostają. No ale z atrakcjami turystycznymi no to nic się nie da dyskutować. Ceny są jakie są i trzeba się z tym liczyć.
Tak. Jakie plany na przyszłość?
No to dostajemy od Was coraz więcej pytań, dlatego ruszyliśmy z blogiem i chcemy, żeby to była jakaś część, którą będziemy rozwijać i pokazywać Wam.
A poza tym będziemy kontynuować podróżowanie i chcemy też spędzać coraz mniej czasu w Polsce. Czy zamierzacie wracać do Polski na stałe, czy zostajecie w podróży, coś jak Kara i Nate? I Robert, trafiłeś z tą Karą i Nate'em perfekcyjnie, bo to są moi ulubieni vlogerzy podróżniczy, zagraniczni.
No ale odpowiadając na pytanie, to nie planujemy wracać do Polski. Podoba nam się takie życie.
Myślę, że będziemy wracać, żeby zobaczyć się z rodziną i znajomymi, ale tak jak już wspominałam, wolelibyśmy skrócić ten okres, w którym jesteśmy w Polsce i...
Skupić się bardziej na dalszych podróżach.
Wystartowaliście z kanałem od zera, czy robiliście na YouTube coś wcześniej?
Z social mediami żadnego doświadczenia wcześniej nie mieliśmy. Gdzieś zaczęliśmy się tak naprawdę z Instagramem zapoznawać podczas wyjazdu do Tajlandii, wrzucając tam jakieś zdjęcie, ale to tak bardzo początkująco.
U mnie wisiało jedno zdjęcie przez 3 lata na Instagramie i dopiero w Meksyku zaczęłam wrzucać codziennie relacje na Instagrama.
A z YouTube'em tak samo. Ten kanał, te pierwsze vlogi z Meksyku to są nasze pierwsze filmy i nie mamy żadnego innego doświadczenia.
Jakim sprzętem nagrywacie vlogi?
No to nagrywamy w większości aparatem Canon M50. Oprócz tego Gwatemalę nagrywaliśmy w dużej mierze kamerą DJI Osmo Action.
I to ze względu na to, że Ameryka Południowa i Środkowa jest mniej bezpieczna i lepiej się czuliśmy po prostu z mniejszym urządzeniem, mniej rzucającym się w oczy niż takim legitnym aparatem.
Do tego dron, z którym jeździmy od Meksyku, to jest DJI Mavic Mini, ten pierwszy.
No i teraz jeszcze zacząłem mieć drony FPV, ale to jest tak dynamiczny temat, że w tej chwili mam 5-calowego, customowego, więc bez żadnej konkretnej firmy.
Możecie dać znać, czy chcecie, żeby Grzesio opowiedział coś więcej o swoich zabawkach. Jakie jest opóźnienie w publikacji? Więc z Indonezją jesteśmy teraz na bieżąco. Ten filmik, który widzicie, nagrywamy jeden dzień wcześniej, bo jutro już jest czwartek, więc to jest film z wczoraj nagrany. Z Indonezji jesteśmy na bieżąco, natomiast Gwatemala jest z czerwca, czyli 7 miesięcy opóźnienia, ale zmierzamy do końca.
Powolutku.
Dziękujemy, że byliście razem z nami dzisiaj w Ubud
Pamiętajcie zajrzeć do nas na bloga, zapiszcie się do newslettera.
i będzie nam bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie nasz kanał. Do zobaczenia, hej!
Hejka!